Siemanko wszystkim na moim kanale. Dzisiaj przetestujemy sobie dwie pary ogórków, które zakupiłem w Dealzie. Idź, bo ja sam nagrywam. Przetestujemy sobie dwie pary ogórków, które zakupiłem w Dealzie. Moje męża i żonę. Oto i oni. Oto i oni. Gorąca mamuśka kontra Big Papa. Mąż i żona. Od którego by tu zacząć? Mamy do wyboru albo gorącą mamuśkę, albo takiego tatę. Na początku sobie gorącej mamuśki. Tu mam jogurcik. Tu mam jogurcik do przypicia. Dobra, otwieram tego ogórka, tego skurczybyka. O, jest i on. Gorąca mamuśka, czekajcie, wyleję sobie ten sok cały. Wyleję sobie ten cały sok. A więc mamy tego skurczybyczka, zobaczcie. Gorąca mamuśka. Dobra. To co? Otwieram sobie jogurcik. Hot mamę testujemy. Dobra. To jest ten skurczybyczk. Ta gorąca mamuśka to co? Gryzę. 3, 2, 1. No, ostry jest. To ten ostry ogór. Ale nie jest aż tak ostry jak ten najostrzejszy chips.
Ja nie chcę. 3 godziny wybrać.
<sighs> Chcesz spróbować?
No ja nie chcę.
Patrz, że zjem już go całego.
Co?
Chcesz? Wyłam sobie.
No dobra, dobra. Co?
No jest ostry. Ale przepiłem sobie, już jest lepiej. Teraz mnie oczy pieką.
Bardzo się jeszcze obraziłaś, dobrze wiedzieć.
A więc gorąca mamuśka została zeżarta. Jest bardzo ostra. Jest taka pikantna. Mama może wyrzucić już. Przypiję mleczkiem.
On mama.
Co?
Spróbowałem, ostry jest ten ogór.
A syr da pani smakinął. Mogę ci połamać szklankę.
Fu!
No ja lubię.
Teraz spróbujemy jej męża.
Obrzydliwa jesteś. A ten co się wypalił.
O kurwa, jakie to ostre. O kurwa.
Przypijesz sobie mleczkiem. I jemy teraz jego męża. Jej męża.
Hu, hu. To Jezu, ten mogę.
Chodź, ślubotka, nie mleko pijesz.
To co? Trochę mi oczy pieką. <laughs>
O Jezu, są ostro.
To co?
Co?
Czas na jej męża.
Sok.
No dobrze ci tak, bo zabrałaś widzę.
A ten czemu płacze?
<laughs> Bo ostry trochę.
O, trochę.
Czemu się jeszcze śmieje z tego, że ostre? Dofi!
Patrzcie, jest on. Jej mąż.
Fu!
Zaraz go zjem też.
Czemu ten ogórek jest taki wielki? Czemu on płacze?
To chyba na nie ostro.
No.
Możesz spróbować. Nie chcę!
No co? A to jest taki kwaśny na pewno.
Dawaj.
Kwaśny.
Kwaśny? Pokaż. A nadal kwaśny.
Odgryźć możesz przecież.
No nie da mi odgryźć.
Patrz, jaki szczęśliwy!
A tata mamuśka była ostra, tata mamuśka gorąca. Tego skurczybyka mogę całego zjeść. <laughs>
Nie mogę z niego. Więcej ogórków? Ubieraj się! Smacznego!
Dziękuję.
Proszę.
A ja nagrałem na YouTube'a to wstałem.
Głupia kobieta. Silly kobieta. Smacznego ogórka. Włodek okrętował ogórka. Kamila, ja potrzebuję dowodu.
Tak?
Ej. A, to nie jest mój dowód. No,
Dlaczego?
daj mi mój legitymację. Daj mi mój legitymację. Moja legitymacja.
Tak, widzowie, to jest z tego odcinka. Ten skurczybyk został zjedzony. Jego żona też i on do swojej żony.
Włodek opędzlował ogórka.
Dobra, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia.